Witajcie. W tym tygodniu wydarzyła się bardzo duża rzecz w Strasburgu. Jako Parlament Europejski uznaliśmy Rosję za państwo sponsorujące terroryzm. Zresztą jestem jednym z tych europosłów, którzy podpisali się pod tą rezolucją. Co ciekawe, zaraz po przyjęciu tego dokumentu putinowskie trolle zaatakowały strony parlamentarne. A dzień wcześniej, na uroczystości z okazji 70-lecia Parlamentu Europejskiego, Ryszard Legutko z PiS zaatakował parlament. Oskarżył tę instytucję o wyrządzanie szkód Europie, o brak różnorodności politycznej i o brak demokracji. Cóż za zbieg okoliczności. Ta sama narracja. Legutko ustawił się w jednym szeregu z Kremlem. Przypadek? Nie sądzę. Niemniej, mimo tych ataków z wewnątrz i z zewnątrz, parlament działa na pełnych obrotach. Podjęliśmy decyzję o nierespektowaniu dokumentów wystawionych przez rosyjskie władze okupacyjne z Donbasu czy z Ługańska. Dokumenty zostały wydane nielegalnie. Nie ma zatem wjazdu do Unii. Za mną także w tym tygodniu runda spotkań w sprawie rezolucji dotyczącej przekazywania funduszy europejskich bezpośrednio do samorządów, do organizacji pozarządowych. Mieszkańcy nie mogą być dodatkowo poszkodowani za decyzję niepraworządnej władzy. O projekcie rozmawiałem z Biljaną Borzan, europosłanką z Chorwacji, oraz przewodniczącym Komisji LIBE Juanem Lopezem Aguilarem. Kropla drąży skałę. Poza tym zabrałem głos w trzech debatach plenarnych. Dwie z nich dotyczyły praw kobiet. W pierwszej zachęcałem do stanowienia odważnego antyprzemocowego prawa, prawa, które wspiera ofiary i zwalcza patologię. Zdementowałem również kłamstwo Kaczyńskiego na temat alkoholizmu wśród Polek, które poszło w świat. Europejscy deputowani usłyszeli, jaka jest prawda. A co w weekend? W sobotę rano dalej jadę w Śląskie. Kontynuuję moje spotkania z mieszkańcami województwa. Tym razem wpadam na targ na Starych Tychach. Później możecie mnie spotkać na festiwalu Rock Trendy w Pszowie. Festiwal po przerwie startuje w nowej, fantastycznej formule i pod hasłem Stop hejtowi, stop przemocy w internecie organizatorzy planują pobicie rekordu w zrobieniu największego selfie z pozytywnym przekazem. A ja czekam na wieczorny koncert zespołu Illusion. Takie małe radości. W niedzielę natomiast wybieram się na jarmark adwentowy w Starym Opactwie w Rudach. Nie mogę nie wspomnieć, że w Katowicach do niedzieli odbywa się 21. Festiwal Sztuki Reżyserskiej Interpretacje, dedykowany dokonaniom młodych twórców teatralnych. Przez kilka lat dyrektorem artystycznym tego festiwalu był bliski mojemu sercu Kazimierz Kutz. Do zobaczenia i udanego weekendu dla wszystkich.